Święta wielkanocne to jedne z najpiękniejszych świąt, może dlatego, że kojarzą nam się z wiosną. Sobota, niedziela, poniedziałek. Trzy dni, które spędzamy z rodziną, w gronie przyjaciół. I chciałbym Państwa oderwać na chwilę od świątecznego stołu, zapraszając do Płockiego Ośrodka Kultury i Sztuki, do domu Darmstadt, na wystawę, którą prezentujemy właśnie w naszym obiekcie. Tradycje wielkanocne. Tak brzmi tytuł wystawy, jest to wystawa pokonkursowa. Wystawa, na którą napłynęło ponad tysiąc prac z całej Polski. Autorami są dzieci.
Prace są różnorodne, są przestrzenne prace, czyli palmy i koszyczki, są prace rysunkowe, są różne techniki malarskie i rysunkowe.
I trzeba szczerze przyznać, że dzieci wiedzą, jak, jak powinno się spędzać święta, jakie są to tradycje. Czasami my tutaj z ramienia plastyki bardzo się dziwiliśmy niektórym tradycjom, które dopiero sobie przypominaliśmy.
A ja chciałam tylko Państwu pokazać e, prace, które zostały e, nagrodzone, e, widnieją na kartkach świątecznych, które są wysyłane od prezydenta miasta do wielu osób w kraju i za granicą.
To już są zrobione przeze mnie. To trzeba po prostu tak i tak, tak się robi, o tak. Ale ja nie mam pieniędzy. I z tego już wychodzi kwiatek. Na jedną palmkę, ale zależy jaką chcę mieć. Nieraz dziesięć. Ostatnio robiłam na konkurs, to zrobiłam z dwudziestu takich kwiatków. A też bardzo ładna wyszła.
Drodzy Płocczanie, życzę Państwu wiary i nadziei, serdecznych spotkań z bliskimi, wielkanocnej radości z odradzającego się życia. Wesołego Alleluja!